Siemano. Dzisiaj horror na Robloxie, bo mam ochotę na horror.
W powrocie do naturalnej odsłony czuję się, słuchajcie, genialnie.
Nie wiem, co to jest za horror. Szukałem The Best Horror Roblox Games. Podobno to jest nie dość, że kurwa straszne, to jeszcze kurwa ciężkie, więc będzie beka w chuj. No, ja pierdolę, myślę, że mam takie włosy. Kurwa, dobra, człowieku. Jeden player nie potrzebuje żadnych ziomków. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. <laughs> Jaka łysina, kurwa, ty. Walter White. Obiecuję, że jak to będzie kurwa najmniej straszny horror w moim życiu, to się kurwa zesram, bo na Robloxie nie ma dobrych gier, w sensie horrorowych i mnie to już wkurwia. O kurwa, ale ja mam sensitivity, ty patrz. Ja mam podkładkę około 30 cm, pana to. Dobra, już jest jakkolwiek lepiej. A co ja mam zrobić? Sklep. O, mam latarkę. Iu, iu. Kurwa, Biedronka, nie? Wszystko zostawione. Co tu się robi? Aha, mogę sobie potem chodzić. No dobra, zbezczeszczanie mienia, zajebisty urbex, już pierwsza zasada złamana. No, no kurwa, no patrz, no Biedronka, no. Gdzie spotkasz takie alejki? Jak nie w Biedronce. Ewentualnie Netto. No ale kto chodzi kurwa do Netto? Dobra, co ja mam tu zrobić? O kurwa. Tu się kuca? Tu się kuca. An elevator in a convenience store, wonder where it goes. Oczywiście, że do magazynu. Tam będą przestarzałe, przeterminowane kurczaki. Nie mam negatywnych doświadczeń z Biedronką, ja mam negatywne takie, że nie umieli kurwa zrobić deala z Pepsi i kurwa nie było lejsów tam przez 3 lata, ale to taki wiesz, to taki nitpick. Interliminality! Człowieku, podzieli to. Wow, to nawiązanie do tytułu gry. Gdzie mam iść? Kurwa, gdzie mogę iść? Jest jeden korytarz, dobra, kurwa, Mars, weź. Ja pierdolę. Minigun. Nie, co to jest? Z kamera? Co to kurwa jest? Nie widać, bo to światło jest tak kurwa do pizdy. Tak, to jest kamera. O kurwa. Siemano. Dobra, to mnie będzie gonić, nie? Tak ogólnie. <laughs> Tak żebyście byli kurwa przygotowani. Wow, człowieku. No mówię kurwa, że Biedronka. Scramble code? Co ja mam zrobić? To była najtrudniejsza zagadka w moim życiu, człowieku. Co? Co kurwa wykrzyknik? Nie strasz mnie. Ja pierdolę. Lewo czy prawo? Czy prosto? A tu mogę w ogóle przejść? Chyba nie mogę. No to chuj. To se żartowałem. Idziemy prosto. To był najtrudniejszy poziom w moim życiu, człowieku. Wow. Welcome to the safe zone. A co mi daje safe zone? Gate code. A skąd ja mam go znać? Kurwa, może z tego, że pójdę w drugą stronę i będzie tam conveniently napisane na kartce, ale wiesz. Stay out of its light. Mam nie stać w świetle. Czyim świetle? A. Uuu, kurwa, ty. A nie, dobra. Out of its light, czyli że tam, kurwa, ma coś na łbie i mu to świeci. Ty, on tutaj nie wyjdzie? Nie, ze ścianą.
<laughs> Jaki różowy, kurwa, mam się tego bać? Dobra, weź człowieku, ja pierdolę. Czego ja mam szukać? Gdzie jest kot? Tu coś jest. Mam nadzieję, że będę go słyszeć, jak będzie za mną. No kurwo, ustaw się proszę. Ja pierdolę. Jest. Co mi to dało? C9. C9. I co? I gówno. Nic tu nie ma. Oho. No przecież kurwa no. <laughs> Dobra, to jest chuj tak niestraszne, że aż śmieszne, ty. <laughs> Dobra, zajebiste. To już mnie straszy, to nie rób tak. Dobra, gdzie jest jakiś terminal, cokolwiek, ty. Zium, zium, ziom, zium, ziom, ziom. No ale jak mam kurwa mu nie wchodzi w światło, jak on mnie widzi 300 metrów dalej? Daj mi kurwa terminal. Ty, to jest chyba w ogóle za ten. No, to jest za cicho. Teraz będzie straszyć. Czerwone światło, tak, to jest najlepszy kurwa pomysł, żeby tam iść. Dlatego tam pójdę. O, a co to? Przecież to jest dźwięk kurwa z Mario, ty, no. Słyszę go. I nie wiem, czy chcę go słyszeć. B7. Spierdalaj. O kurwa, to idzie w tą, ty, ty, ty. Kolego. A muszę tam iść. Dobra, on poszedł jakoś tamtą. Jest G. Co to kurwa jest? Aha. No to fajnie. To się wróciłem. No kurwa, ty. Przecież on mnie widzi z 300 metrów dalej. Spierdalaj ode mnie. <laughs> I kurwa, backrooms type shit. No odpierdol się ode mnie. A co ja? Aha, przecież ja mogę do safe zone biegnąć. No to chuj. Kłamałem, żartowałem, za głośne to jest. No i co? Chodź tu kurwa. Chcesz się napierdalać? Zobaczymy, czy może mnie w safe zone jebnąć. Ilu? Ja i mój ziomo. Ej, kurwa mać! <laughs> Nie zauważyłem, że się zagrował. Dobra, to było straszne. No spierdalaj. No co, on idzie w tą stronę teraz? No i co? I patrz. Aha, no to sobie kurwa popatrz w tamtą. Nieważne. Nie wiem, gdzie są te kody jebane. Gdzie te terminale. No bo tu byłem po prawo. Wszędzie już. A, tu jest. Dobra, jestem ślepy. Nie. Kurwa, zresetowało się. Dobra, na szczęście odszedł. Mamy czas. Git. D1. Ty, to jak ten kod idzie? No to czerwono. Jesus. Nie, serio, jak ten kod kurwa idzie? Bo jak to jest D, to oznacza, że jest ile liter? A, B, C, D, 5? Trochę kurwa lipa. Dobra, ale mamy 3, brakuje jeszcze nam A. Nie, to jest 4. Dobra, jestem zjebany. Dobra, <laughs> weź człowieku. A4, 4, 7, 9, 1. Essa. Nie gadać, że tu kolejny jest. I ja pierdolę. Proszę powiedzieć, że to jest ta winda. A jak ja mam w ogóle ten graphics quality? Aha! Dobra, no to to wszystko zmienia. W końcu kolejna winda. Proszę, żeby to było wyjście. Aha, <laughs> ale to se proś. Go, don't go, it gets worse, it gets better. No to dostałem tutaj dwa negatywy. O kurwa!
Ej, kurwa mać! <laughs> Dźwięku się wystraszył. Ała, moje serce. Ja pierdolę. Spodziewałem się wszystkiego oprócz tego. A, skurwysyn. Nie zgub się. Ja? Nie. Co ty? Czemu miałbym się nie zgubić, skoro wszystko prowadzi kurwa do tego samego? Dobra, zasada lewej ściany, nie? Idziemy lewy pokój. Ale mi kurwa serce strzykło. Co, już? 04. Co 04? Ej, nie. Co 04? Co ja mam zrobić? Co to jest? Ja pierdolę, muszę serio to klikać? Potwór czy kliknięcie? To będzie łatwe do znalezienia. Co ty kurwo chcesz? Spierdalaj. <laughs> Goni mnie, spierdalaj, nie! Idź stąd! Kurwa, jestem swoim własnym fanem. Spierdalaj. Nie, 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 zostaw mnie. Zgubił mnie? Nie zgubił mnie. Spierdalaj. Co ty do mnie mówisz? Aha, nie, dobra, idź stąd. Nie goń mnie, no kurwa. Ja pierdolę, idź stąd. Jest trzecie, dobra. Szukamy czwartego. Nie mam pojęcia, gdzie jestem. Czwarte będzie w środku. O nie, jednak nie. Zasada lewej ściany, no i chuj. Gdzie jest ten kurwa buc? Ale tu byłem. <laughs> Nie? Co ty ode mnie chcesz? Spierdalaj. Nie, ja wiem, że ty nie jesteś moim teammate'em. Kurwa, bo gram singla. Spierdalaj stąd. Idź. O, to jest safe zone. I co, on mnie nie widzi, tak? No to idę, hello. To ja wiem już, jak dotrzeć do windy, jest okej. Chyba że mnie zacznie gonić znowu. Gardło mnie już boli. Ej, dobra, mnie ciary kurwa aż przeszły. Spierdalam stąd. Jesteś tu bezpieczny. Mam rzeczy do zrobienia. Co ja mam tu zrobić? Aha. I am the milkman. My milk is delicious. Ale bicik. Nie ma rzeczy. Gdzie są rzeczy? Nie ma rzeczy. Jakich rzeczy zapytacie? Rzeczy po rzeczy. A co po rzeczy? Nie wiem. Skąd ja przyszedłem? Aha, tu nic nie ma, no to tu. A coś mnie tu będzie gonić? Pytam dla kolegi. Nie no, pisało, że jestem tu bezpieczny, no to raczej mi nic nie będzie gonić. Tylko chciałbym odzyskać rzeczy moje cenne. Ej, dobra, głowa mnie rozbolała przez tamtego zioma. To jest tak kurwa chujowo to. Aha, tu mnie coś będzie gonić, czy nie? Co się stało z tymi trudniejszymi zagadkami? A to jest dopiero jeden chapter, czy to się zalicza już jako drugi? W sensie, że kolejne, każda winda to inny. Bo jak nie, to w chuj długie to będzie. Jest tu zimno? Jestem tutaj, wina, gdzie... Skąd ja mam kurwa wiedzieć gdzie? Co gdzie kurwa? No jakbym mógł, to bym pomógł, ale zgaduję, że ty mnie kurwa byś zajebał za pierwszym razem, jakbyś mnie zobaczył. Nie mogę mieć tu kurwa dobrych rzeczy. Dobra, co ja mam robić? Zgubię się, co nie? Nie, zasada lewej ściany i chuj. Ja się nie gubię. Ja co najmniej tracę orientację w terenie, ale się nie gubię. To jest jakieś przejście dalej? Jest. No i co? I tu winda by była. Coś mnie goni może? Coś? Ten teges? Czy nie? Boję się, że za rogu mi coś wypierdoli. Ręka mnie już boli, bo kurwa się napiłem. What are those? Co to kurwa jest? Oczko. Aha, ja się kurwa zgubię. Dobra, nie ma takiej opcji, człowieku.
Czemu tak wolno? Nie ruszaj się. To może ja nie będę sprintować. O, się wystraszyłem, ja pierdolę. Ej, dobra, serce mi stanęło, kurwa. Ej, mi łeb zaczyna boleć, człowieku. Kurwa, nie rób tak. Nie, ja nie sprintuję, bo ja się wpierdolę w niego przez przypadek. Szafek nie mogę otwierać, które są w ścianie, by the way, nie wiem czemu. Mogę myszką ruszać? Mogę. No i co, kurwa? Gówno, kurwa, spierdalaj. Nie gadaj, że to jest kurwa kod Morsa. Jak to będzie kod Morsa i mi każe się wrócić, to się tak wkurwię. Człowieku, lepiej, żeby to nie był kod Morsa. Dobra, ty jesteś nawet całkiem ciekawym potworem. Masz ciekawą mechanikę, aczkolwiek jesteś trochę kurwa niestraszny. Co najmniej mi serce lekko staje, jak się pojawiasz, ale tak to... Chyba że tu będzie jakiś drugi potwór, który będzie mi kazał się ruszać. Strzałki. Na pewno tam muszę pójść. Ale mi coś wypierdoli, nie? Człowieku. Aha. No to fajnie. Dzięki za te strzałki, mordo. Dobra, podoba mi się ten pomysł potwora. Tylko że to jest bardziej taki... To jest bardziej taki kurwa zapychacz. Computer. Interliminality will be right back. To co ja mam zrobić? Nie ciebie pytałem. Siło nieczysta, kurwa. Muszę się stąd wydostać? Siemano, to jest mój ziomo, kurwa. Czy pamiętasz? Do you remember? Tak się tutaj dostałeś. Co, że telewizor mną zawładnął? O to chodzi? Switcha jebnąłem. Co teraz? Tam nic nie było? Co, nie, co, intuicja mi podpowiada, żebym się wrócił na chwilę, bo kurwa coś... Nie wiem, coś kurwa, coś czuję, że pominąłem. Proszę mnie nie napastować. Shift jest tu zjebany. Wypierdala mnie w sufit, kurwa. Jestem taki wysoki, człowieku, i mam Lamborghini normalnie, nie? I co teraz mnie będzie coś dodatkowego gonić, czy tylko ten ziomo? Nie patrzę na ciebie. Obrażam się, bo mi kurwa za dużo wyskakujesz. Nie lubię cię, spierdalaj. Tak lecimy z hejterami. Dobra, jak będę sprintować, to mi tak wyjebie, czy tak niezbyt? Nie, wolę nie jednak. Już miałem mówić, że tu żadne drzwi nie są otwarte. Czekaj, bo mi wypierdoli. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Ty kurwa, byle żebym się odwrócił. Aha, przecież tam było kurwa... Przecież tam były drzwi. Ja pierdolę, jestem tępy w chuj. Po to był ten switch, ale jestem kurwa głupi. No, to jest otwarte kurwa. Ja cię. Uwielbiam być kurwa głupi, naprawdę. Moje ulubione zajęcie. Dobra, lecę. Co to jest za miejsce, ziom? Kraty tu kurwa są. What the hell? Na to mówisz kurwa what the hell, człowieku. Widziałeś kurwa... Nawet nie wiem, nawet mi się nie chce, nawet mi się nie chce po prostu. Najtrudniejszy poziom ze wszystkich imo. Co mnie tu będzie gonić? A swimming pool? Nie kurwa, a Walking pool, idioto. Co ja muszę tu skoczyć? Chyba nie. Fajne, ty. Poszedłbym sobie na basen, aż tak szczerze. I need some keys to unlock this gate. Ciekawe, gdzie je kurwa znajdę, no. Co, one w krzesłach będą? Nad krzesłami? Aha. Raz, dwa, trzy, cztery czy pięć? Co, wszystkie? Wszystkie. I co, to już winda będzie? Oj, this is normal. Ja pierdolę. Kurwa, gonią cię potwory i denerwuje cię, kurwa, dziwi cię to, że masz, kurwa, przyklejone krzesła do sufitu, człowieku. To jest każde, kurwa, liceum w Polsce. Co ty do mnie gadasz? Ja widziałem, kurwa, tablicę na suficie, a ciebie, kurwa, ławka dziwi. Dzwoni papuga. Aha, no to fajnie. Halo, halo, pizzeria, kurwa, Pizza Hut, don't move. School set after school, complete characters, the strive? Turn off the lights after hours. Character realizes he's on a TV show. Character thinks back to the abandoned store, thinks about office. Below the store, realizes character just playing a role. Aha, czyli jestem nieprawdziwy. Nasz dyrektor, replacement actor made to kill skin stealers dark rooms. Don't quit your acting job, the show will be real soon. Drive, school, don't move, puppet scene. Actor not director, please stop using red, it's straining our eyes. Lights, upside down furniture. Director notes, the director characters, you. To zajebiście, normalnie kurwa heca, nie człowieku? Truman Show normalnie. Dobra, czyli wychodzi na to, że to jest TV show jakieś, które jest prawdziwe, bo dyrektor jest jakiś kurwa monster. Coś nie gra. Co ty kurwa nie powiesz, nie? No i nie, no serio? No way. Arfander. The director. Director. Co tam? O, to jest winda, ale ja bym sobie jeszcze tu poszedł. Aha, no to sobie kurwa pójdę. Do pizdy se pójdę. E! <laughs> Spierdalaj. Co jest kurwa? Krzesła się boję. <laughs> Zajebiste, dobra, ej, podoba mi się ten horror. Zajebisty. When we first entered, we were in a hotel. Mogę wejść? Nie mogę. A czemu nie mogę sprintować? Dobra, byliśmy w motelu, no. Co dalej? Zapukałem i co? Co tu jest? Ej, kurwo jebana. Ja pierdolę, nie rób tego. A to co, ja zdechłem teraz, czy co to jest? Czy mnie wpierdoliło po prostu do poziomu? Bo nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Ej, dobra, serce mnie boli. <laughs> Aż muszę się wyprostować i napić się, nie? Pamiętam to miejsce, ja nie. Get lost. Niczego nie obiecuję. No ale spróbuję. A mam jakiś cel tutaj? Coś? Winda znowu? W sensie na pewno kurwa winda, no bądźmy ze sobą szczerzy. Co innego. Boże, żeby mnie tu nic nie goniło strasznego. By się kurwa będę bać. O, tu coś jest. Lampa. To są prawdziwe zdjęcia? Stój no. O kurwa. 1 z 5. Ja cię chyca. Ja muszę to robić? A co jak mi się nie chce? Lol. Tak jestem leniwą kurwą. On, on, on. Submit. Wiecie co? <laughs> Kurwa, ja pierdolę. Dziwko jebana. Spierdalaj stąd. Jest ich dwóch! Jest ich dwóch! Nie, nie, nimo, nimo, kurwa. Spierdalaj. <laughs> No co, kurwa, no co? Dobra, wiecie co? Chuj. Am I back in the show? <laughs> Nie, kurwa, co ty? Tu na samym starcie było. Oskar. To się Mars. Kurwa, nie wiem, ja tak nie lubię. Ja tak nie lubię, kurwa, gadać do siebie po imieniu. No i co? No i będziesz mnie, kurwa, gonić znowu. Wypierdalaj. Co jest znać, kurwa, hopi. He, he. 4, 5, ha. Oj, to jest ostatni. W chuju jest ostatni. Esa? Gdzie ja mam iść? Chyba że z powrotem do windy. Sprawdzimy. A, to jest exit przecież. Ja pierdolę. Jestem tak kurwa głupi dzisiaj. W sensie na ogół też, ale dzisiaj to już szczególnie, nie? Please let this be the real exit. Wątpię, stary. Nudne to. Normalnie, aż mi się, ziewać chce. Hello? Nie, moja postać też jest kurwa mega głupia. Na pewno ktoś cię usłyszy to, człowieku. Nie myślisz, że jestem tutaj sam? Lepiej, żebyś był. Mogę przez to przeskakiwać? I need to get over there somehow. Nie wiem, przeskocz? A, aha. Okej. The director took us to a mall just like this as a filming location. No, 2 plus 2, domyśl się. If I fell from a high place, nobody in the real world would know. Człowieku, odradzasz się kurwa 30 razy już. Wątpię, że śmierć to jest tutaj problem. Nie jesteś bezpieczny. Tak? Nie. Serio? A tu. Dobra, no. O, patrz. Ziomo. Aha. Dobra. Wy kurwy to szania. No to będzie super. Ja wiem, co tu się już dzieje. Ja widziałem tego manekina. Tylko kurwa na niego nie będę patrzeć, nie? Siema. Ja wiem, co ty kurwo mi zrobisz. Może jeszcze nie teraz, ale ja was znam. Ja was kurwa znam. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Tam mi strzałka pokazywała, ale ja na razie strzałki mam w dupie, szukam tych przełączników. No słyszałem coś, nie. Nie róbcie mi tego. Coś się otwarło tam. Aha.
My flashlight doesn't seem to be working. Aha! Nie, nie no, spoko, kurwa. <laughs> Nienawidzę was. Nie, ja nie umiem. Dobra, jeszcze taki plus, że oni nie są kurwa na tyle szybcy, że mogę sobie po prostu spierdalać, ale i tak. <laughs> Człowieku! Fakaj się ty kurwo. Elo. Ile switchy? Okej. <laughs> No dobra. Jezus. Aha. No to super. Stresuję się, że nie będę wiedział, gdzie są te switche, kurwa. Spierdalaj. Do którego ja mam dojechać? Do stówy? Zgaduję, że do stówy. Lub nie? Jesus. Kurwa, zostaw mnie. Spierdalaj. Idź sobie, kurwa, inną windę. Nie powiem co. O kurwa, wózek. Wytrychy? Co? Aha. Ale jak ja mam, kurwa, stay away from it? Ja nie mogę. Aha. Dobra, kurwa. I co, on będzie tu biegł? O kurwa, ty jesteś szybki! <laughs> No to kurwa fajnie. To co ja mam robić w takim razie? Ja mam jakieś szafki tu do chowania faktycznie, czy... No ja mam już przejebane, człowieku. Aha, dobra, może jednak nie aż tak. Dobra, mam to. Ja mam się przed nim chronić. Bo na razie mechanika polega na tym, że wydupia co jakiś czas światło, ja nie mogę z tym nic zrobić. Zajebista gra. Nie mam jak się przed nim chronić, kurwa. Co ja mam zrobić? Kolego, proszę mnie tu nie napastować, zadzwonię na policję. Skończy pan jak pewni youtuberzy. I co? Tego pan chce? Nie mieć już szansy na dobre życie? Tak myślałem, kurwa. Proszę mnie zostawić. Jestem letni, ale tylko na papierze. Tak naprawdę jestem nieletni. No i patrz, no i tu kurwa przyjdzie, nie? Pierdalaj, kurwa, ode mnie, ziom. No już mam przejebane. Ja nie mam, ja już kurwa, no, ja już se mogę, nie? Się pomodlić. No on tu jest gdzieś blisko, kurwa. Haha, tam jesteś, kurwa. Kurwa, jebana. I, U, A, U, U, I, A, A, A. Ha, i co, kurwa? <laughs> Safe zone, dziwko. No dobra, zmaczowałem itemsy, co teraz? Słyszałem jakiś pipu, papu. GG.
Weź se kurwa Mentosa zapierdol, bo ci jebie z pyska. Dobra, no gdzie ja mam iść? Nieironicznie nie wiem. A. Aha. <laughs> Dobra. Czemu jestem odwrócony? Czemu jestem zjebany? Welcome back. Elo. Dawno mnie tu nie było. Tak dawno, że nawet nie pamiętam, kiedy tu byłem, człowieku, nie? Toż to nawiązanie do backroomsów, toż to nawiązanie do liminal spaces. Nie wiem, czy to ambient, czy coś się do mnie zbliża, ale w sumie to ma to w chuju. A, stąd wyszedłem. Co? To gdzie ja mam iść? Nie wiem, coś poklikać te monitory, coś? Schować się pod stołem? Zmień kanał. Nie rozumiem. No to kanały po prostu zmieniać? Daj mi jeszcze raz to. No bo nie masz innego. Czy jest jakiś telewizor inny, tylko ja po prostu kurwa nie widzę, bo jestem ślepy. Tego nie mogę zmieniać. A? Nie rozumiem. Chyba że jak zmienię tam, to będę mógł tam przejść? Kurwa, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. No dobra, powiedzmy, że matching kurwa jest, nie? Zobaczmy te schody jeszcze raz. Aha, no to super. Kurwa, ale ciasno. Zobaczmy. Spierdalamy. Spierdalamy. Wiedziałem, że coś tam będzie, kurwa, się zbliżałem specjalnie. Skup się. W piździe, kurwa. A to nie jest dyrektor przypadkiem? Welcome back. Kurwa, znowu. Bo to tu. Dobra, skup się. Dawaj, dawaj, dawaj. Fokus. Ford Focus, dobra, aż ci kurwa przybliżę, nie? W prawo. Kurwa, wystraszyłem się, caps locka kliknąłem. Zapierdalaj. Focus, kurwa, Ford Focus. Jedziemy, kurwa, przez backroomsy. Widziałem tam obrazek mniej więcej jaki, jakby był potrzebny. Chuj, no nie wiem. Dobra, wiem. No i mam pilota i chuj, i zdechnę. Czy nie? Nie wiem, czy ja w ogóle mam się wracać, ja nie wiem, co kurwa robię teraz. Ale mi wykurwi na ryj. I ja pierdolę. Dziwko. Co ja robię? Ja się wracam. Coś mnie goni? Kurwa, nie wiem, co się teraz dzieje w ogóle. Podniosłem pilot. Co mi daje pilot? Dobra, nie mam pojęcia, co zrobić. Idę szukać na YouTubie, bo kurwa nie wiem. Aha, mi się ten potwór kurwa zgliczował. To zajebiście, kurwa. I co? Aha, mi się gra kurwa w pizdu jebła, dobra. To super. Nice. Crazy gierka. Dobra, zakończenie polega na tym, już wam tłumaczę. Telewizor wyłącza potwora i go zabija. I chuj, i tyle. I to jest koniec chaptera drugiego. Nie robię chaptera kurwa trzeciego na razie. Na następnym streamie ewentualnie. Dzięki za oglądanie. Przyjemnie się grało. Ilu.